Cześć, z tej strony Zuza Strzelczyk z podcastu Projekt Gastro. W moich podcastach usłyszysz o pomysłach, problemach i ich ciekawych rozwiązaniach, o planowaniu, liczeniu, wzlotach i upadkach oraz o tym, jak podnosić zyski, pozostając fair do klientów, czyli ogólnie o prowadzeniu biznesu, a to wszystko w kontekście branży gastronomicznej. A do dzisiejszego odcinka zaprosiłam Kasię. Nazwiska nie będziemy podawać, ponieważ taką mamy umowę. Kasia jest romanistką, podróżniczką, wegetarianką, poszukiwaczką przygód i smaków, Amerykanką z urodzenia, ale z wyboru serca Polką, no i oczywiście wielokrotnym pracownikiem gastro w różnych miejscach. Witam Cię serdecznie, Kasiu.
Cześć wszystkim.
Dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie na wywiad.
Dzięki za to nowe doświadczenie.
Kasiu, jesteś w sumie takim nomadem. Mieszkałaś, studiowałaś i pracowałaś naprawdę w bardzo wielu miejscach i wydaje mi się to na tyle ciekawe, abyśmy porozmawiały o tym na forum, bo twoje spojrzenie na pewno będzie dużo szersze niż większości osób, no i niż moje też na pewno. A więc od początku pierwsze pytanie. Jakie widzisz różnice w branży gastro w krajach, w których pracowałaś i mieszkałaś i oczywiście podróżowałaś po nich w stosunku do polskiej gastronomii?
Wiesz co? Głównie rodzinne, przewaga rodzinnych biznesów, nastawienie na komfort tej pracy, na luźną atmosferę, w porównaniu do zarobku, otwartość na gości, żywne zainteresowanie osobami, które przychodzą do restauracji, no i traktowanie tych osób bardziej właśnie jako gości niż jako klientów.
A te rodzinne biznesy to jest tylko domena południa, czy też Stany?
Przede wszystkim południe Europy bym powiedziała, chociaż mieszkałam też we Francji przez okres Erasmusa, czyli pół roku i tam również spotkałam się z takimi biznesami.
A czy są duże różnice w podejściu do pracownika?
Wiesz co, jeżeli, jeżeli jest to biznes rodzinny, a głównie się z tym spotykałam, no to wszyscy tam grają jednak do jednej bramki, więc wszystkim zależy na tym, żeby jednak ten biznes tak zwanie hulał i raczej jest tam bardzo swojska i taka fajna atmosfera.
A czy zauważyłaś jakieś ciekawe rozwiązania, które warto byłoby przenieść na polski rynek?
Wszystkim woda dla każdego.
Taka woda w karafkach.
Tak, dokładnie. Podawana do każdego zamówienia i w ogóle zazwyczaj bez pytania.
Czyli mówimy zwykle tutaj o kranówie.
Tak, dokładnie. Ale jeszcze jeżeli chodzi o jakieś inne rozwiązanie, to jest taka fantastyczna miejscówka w Stanach, nazywa się Panera Bread. No i generalnie można tam zjeść jakieś sałatki, zupy, no coś w tym stylu. Ale przede wszystkim ich kluczowym produktem jest ich pieczywo. Także jedząc jakąś sałatkę i do tego troszeczkę tego pieczywa, finalnie wychodząc z restauracji możesz zahaczyć o ich piekarnię, która jest w tym samym lokalu i zabrać to pieczywo razem ze sobą do domu.
Co jeszcze, jeżeli chodzi o jakieś pomysły, rozwiązania? A, wiem. W Portugalii spotkałam się z takimi rozwiązaniami lokali, gdzie możesz kupić tylko i wyłącznie jeden produkt. Czyli mówię tutaj o manteigarii i miejscach, gdzie można kupić ginjinhę. Wiem, że to takie obce słowa, ale manteigaria to miejsce, gdzie kupisz pastel de nata, te typowe, typowe słodycze, ciastka. To jest takie ciasteczko na bazie właśnie jajek, oczywiście jakieś mąki i takie budyniowe. I to jest taki klasyczny, klasyczny deser portugalski. I właśnie w tych miejscówkach możesz kupić tylko i wyłącznie to ciastko, ewentualnie espresso, to jest maks, co możesz kupić. Także idziesz konkretnie tylko po ten jeden produkt. A ginjinha to jest taki ich likier wiśniowy i też wchodząc do lokalu, który jest zazwyczaj wąski, a długi i nie ma dużego metrażu, na końcu zawsze jest lada, pan sprzedawca, który nalewa do szotów właśnie ten likier i to jest jedyne, jedyne, co możesz tak naprawdę zakupić w tym miejscu, więc to mnie naprawdę urzeka.
Czyli specjalizacja jednej rzeczy, a nie ciastkarnia, gdzie są całe, całe półki, uginają się, ale wszystko jest takie, takie sobie, co się często niestety spotyka.
Tak, dokładnie. No to są receptury, które są z nimi tak naprawdę od lat.
Od lat pewnie.
Tak. <laughs>
E, jakieś historyczne pewnie przepisy. A teraz hmm, chciałabym się zapytać Ciebie jeszcze o kuchnię wegetariańską, ponieważ jesteś na diecie wegetariańskiej, chyba nawet już teraz na wegańskiej, wiem, że jakieś próby są. Czy możesz coś powiedzieć o lokalach wegetariańskich, bo ta moda do Polski właśnie przyszła z zachodu, ale ja się spotkałam z czymś takim, że sama jem tego mięsa jednak trochę, niewiele, ale często do takich lokali przynajmniej próbuję chodzić i to jest tak, że dwie rzeczy są dobre, a reszta jest no taka jakaś nijaka, niedoprawiona, lekko zjełczała, no coś tam jest nie tak, czasami są fajne desery i na dziesięć rzeczy dwie są super, a cała reszta jest, no wiadomo, niesm- no niezbyt smakowita. I jak to jest za granicą? Czy tam to jest już bardziej dopracowane?
Fajnie, że zwróciłaś właśnie na to uwagę, bo to jest właśnie ta różnica między zagranicą a Polską. Ja wiem, że to dopiero przychodzi do nas i jest tego już coraz więcej, także mocno kibicuję, ale to jest właśnie ta ten główny, główna różnica, gdzie właśnie za granicą tych lokali jest naprawdę bardzo dużo i to czy restauracje całkowicie wegańskie, przez kawiarnie, czy nawet sklepy z wegańskimi serami, gdzie można kupić różnego rodzaju odmiany serów smakujących identycznie jak te z nabiału.
Czyli z uwagi na to, że oni po prostu dłużej już w taki sposób się żywią, to mają receptury bardziej dosmakowane? Możemy tak zaryzykować? Czy mają bardziej dostępne produkty?
Myślę, że kombinacji tych dwóch, ale jak najbardziej większe zainteresowanie, więc większość, więcej możliwości i więcej tych produktów, z których może być ten finalny produkt wegański stworzony.
Chyba też większa konkurencja, no bo u nas jest kilka lokali i często jest tak, że jest zainteresowanie na początku, potem jest mniejsze, Polak chyba jednak kocha kotleta.
<laughs> To też jest, no, to też jest pewnie temat na osobny podcast, ale myślę, że to są też bardzo mocne względy kulturowe.
Możemy tak zaryzykować. Wracając jednak do rodzimego rynku i twojego doświadczenia, to pracowałaś na różnych stanowiskach gastro, aż do funkcji menadżera lokalu, jednak ostatecznie porzuciłaś tą branżę. Miałaś jakieś konkretne powody, czy może zadziałało tak zwane zmęczenie materiału?
Wiesz co, branża gastronomiczna była i jest zawsze dla mnie łatwą formą zarobku. Ja nigdy nie widziałam swojej przyszłości i jakiegoś większego rozwoju w tej, w, właśnie w tym obszarze gastronomii. I zawsze traktuję pracę w restauracjach, kawiarniach jako taki dodatek, bym to nazwała. Chętnie wracam, lubię jako to uzupełnienie, no ale mówię, to, to jakby inna, inna ścieżka kariery jest mi pisana.
Bo teraz aktualnie w gastro chwilowo nie pracujesz.
Nie.
Poszłaś w inną stronę. Dobrze, nie będę drążyć, bo to nie temat na dzisiejszy odcinek. Mam taką ciekawostkę tutaj jeszcze zapisaną. Wiem, że pracowałaś w lokalu, który działał jako spółdzielnia i było tam, zdaje się, sześcioro albo nawet ośmioro właścicieli. I to, jak to rozwiązanie się sprawdzało według ciebie u nas?
Jest takie jednotrafne powiedzenie, co za dużo, to niezdrowo. I niestety tutaj bardzo jest ono adekwatne do formy funkcjonowania tego lokalu. Generalnie było, właścicieli było za dużo, za dużo pomysłów, każdy chciał mieć coś do powiedzenia. Generowało to bardzo duży bałagan i bardzo dużo rotacji było wśród pracowników, wśród tak naprawdę menu, które co chwilę było zmieniane, no i generalnie w tym zarządzaniu. No, ja to nie odbieram jako, jako pozytywne doświadczenie.
Czyli jako, nie jako nowatorski pomysł i dobre rozwiązanie.
Nie.
A czy tego smoka z tymi ośmioma, tak, głowami, czy ktoś kontrolował to jako całość?
Tak, zgadza się.
Jakiś koordynator, ktoś taki?
Mm. Był tak zwany prezes, <laughs> który funkcjonował jako głowa rodziny, nazwijmy to. Ja jednak stwierdzam, że była to nieodpowiednia osoba na tym stanowisku. Przede wszystkim była to osoba, która totalnie nie miała pojęcia o gastronomii, a dodatkowo bez jakichkolwiek umiejętności komunikacji z drugą osobą.
A na jakich pracowałaś wcześniej stanowiskach i jakiego typu to były lokale?
Oj, było tego trochę. Barista, kelner, zmywak.
Kelner w winiarni, obsługa wesel.
Menadżer? Też był.
Był taki epizod. A jeżeli chodzi o miejsca, no to przede wszystkim kawiarnia, winiarnia, restauracja typu fine dining, bistro, klub i klubo kawiarnia.
Czyli tak naprawdę cały przegląd. A czy było jakieś szczególne miejsce, które ci jakoś tak wyjątkowo zapadło w pamięć?
Tak, była to moja pierwsza w ogóle praca i byłam na stanowisku baristy.
A dlaczego było tam wyjątkowo? Dlatego, że to była właśnie twoja pierwsza praca w gastronomii?
Na pewno dobrze wspominam tą pracę, w sensie fajnie podeszli do mnie jako nowego pracownika, czyli dali mi profesjonalne szkolenie, nauczyli mnie dużo o tej kawie, no i nauczyłam się tam naprawdę bardzo fajnych rzeczy.
Jak już zaczęłaś mówić teraz o szkoleniach, to od razu mam takie pytanie, czy w kolejnych lokalach, w których pracowałaś, też były szkolenia, a jeżeli tak, to jakiego typu?
Jak już wspominałam, tych stanowisk w gastronomii było dosyć sporo, a nie w każdym lokalu dostawałam takie profesjonalne szkolenie. Tak jak już mówiłam, na początku na stanowisku baristy dostałam naprawdę fajne, profesjonalne szkolenie z samej kawy jako rośliny, później z jej parzenia oraz art latte, który niesamowicie mi się podoba. Miałam również w innych lokalach, w innych miejscach szkolenie z wina, czyli rodzaje szczepów, aromatów, smaku. No i zdarzały też się takie testowanie menu, które moim zdaniem akurat jest bardzo fajną formą, bo dzięki temu wiedziałam, jak coś smakuje i mogłam naprawdę szczerze powiedzieć o tym, czy coś polecić klientowi, który przychodzi i faktycznie szczerze pyta o to, jak coś smakuje.
A taki rodzaj szkolenia z obsługi klienta, który moim zdaniem jest bardzo ważnym i widzę, że bardzo duże luki są tak naprawdę w obsłudze klienta. Czy takie wewnętrzne szkolenia robione przez menadżera też były? Czy z jakimś scenariuszem? Jakiś plan takich ćwiczeń?
<laughs> We wcześniej już wspomnianej tej restauracji, nazwijmy ją ze smokiem z ośmioma głowami.
Spółdzielni.
Tak, dokładnie. Jeden ze spółdzielców, nie wiem, olśniło go czy coś, przyszedł pewnego dnia i stwierdził, że będzie nas testował z obsługi klienta i wymyślił, że to będzie przez scenki rodzajowe, czego naprawdę, naprawdę nienawidzę, no ale musiałam to wykonać. Problem polegał na tym, że osoba, która przyszła z tym pomysłem, w ogóle się nie zna na obsłudze klienta. Nie wiem, czy miała w ogóle jakąś styczność z gastronomią. Także nie było to w ogóle racjonalne, żeby nas czegoś uczyła tak naprawdę. Więc wprowadzało to tylko jakiś stres i ogólne, ogólną dezorientację.
A podsumowując jeszcze te szkolenia, to powiedzmy na sto procent knajp, restauracji czy lokali, jakbyśmy to nazwali, to procentowo w ilu lokalach były szkolenia?
Ciężko stwierdzić, ale na pewno tak.
Odczuwałaś, że brakuje tych szkoleń?
Ale jeżeli mam ogólnie spojrzeć na całą, całe moje doświadczenie w gastronomii, to bym powiedziała mniej niż pięćdziesiąt procent.
A czy spotkałaś się z czymś takim, z taką nazwą jak manual?
Słowo oczywiście znam, ale w branży gastronomicznej spotkałam się jedynie w sytuacji awarii wyparzarki.
Czyli mm, może ja powiem Ci, co to jest ten manual, jak nie wiesz jeszcze, to jest taka instrukcja obsługi lokalu, którą w zasadzie powinien mieć każdy lokal, ponieważ każdy nowy pracownik na podstawie tej instrukcji powinien być przeszkolony. To jest duże ułatwienie też dla pracodawcy, ponieważ wszyscy są szkoleni w ten sam sposób. Do tej instrukcji można zawsze wrócić, można sobie tam zajrzeć. Powinna tam być zawsze mm, też instrukcja obsługi klienta, jak sobie radzić z trudnymi klientami, z reklamacjami, z takimi rzeczami. No i oczywiście aktualne menu. A gdyby ktoś chciał posłuchać trochę więcej o tym manualu, jak go zrobić, to zapraszam do odsłuchania odcinka numer czternaście, bo on jest cały poświęcony właśnie manualowi. Nie wiem, czy to się tak odmienia. Załóżmy, że tak. I na koniec zostało już w sumie ostatnie pytanie związane z gotowaniem. Tym razem wiem, że pieścisz różne wynalazki, teraz głównie wegetariańskie. I prośba do ciebie, czy jest coś takiego naprawdę pysznego, co jesteś w stanie zrobić w trzydzieści minut i czego przepis możesz nam polecić do wypróbowania jako taki, który zawsze wychodzi?
Hmm, wiesz co, nawet mam piętnastominutowy. Jedynie co należy mieć wcześniej przygotowany bulion, ale ja mam zawsze sposób na mrożenie go, robienie hurtowe i później mrożenie, więc to jest zawsze w gotowości.
Bulion oczywiście warzywny.
Tak, bo jest to przepis całkowicie wegański. I to jest zupka, taki rosół curry, bardzo dobry na kaca. Także zaczynamy oczywiście od smażenia cebulki z imbirem i czosnkiem, takie jedne, dwie minuty. Po czym dodajemy do niego pastę curry lub przyprawę curry, bo nie zawsze wszyscy mamy, mamy to w, jednak w domu. Mieszamy. Kolejnym krokiem jest zalanie patelni właśnie tym bulionem, dodanie syropu z agawy lub innego słodzika, sól, pieprz, no i doprowadzenie do wrzenia. Później zmniejszamy ogień i tak gotujemy kolejną minutkę. I oczywiście na koniec ściągamy patelnię z ognia, trzeba posmakować i dodać tak dwie, trzy łyżki mleka kokosowego. To tak a propos zupy, ale najważniejsze tutaj są dodatki. Także zupkę zalewamy miskę wypełnioną dodatkami swojego oczywiście wyboru. Ja najbardziej lubię pokrojone w słupki warzywa, takie jak cukinia czy świeży ogórek, kapustka czerwona, co tam jeszcze, tofu smażone może być oczywiście, jakieś marynowane, prażone orzeszki, no i kolendra oraz limonka.
Czyli takie al dente te warzywa będą? Takie na pół chrupiące, bo tego już się nie gotuje, tych warzyw na końcu.
Nie, nie, nie. One są surowe, czekają sobie grzecznie w misce. Zalewa się je świeżym, bardzo gorącym bulionem, także one są chrupkie, świeże i delikatnie podczas już jakby bycia w tej ciepłej zupie będą delikatniejsze w gryzieniu, że tak powiem.
Z lekko zmiękczone. Chyba muszę spróbować. Jakoś nie widzę, szczerze mówiąc, tej kapusty i cukinii niepodduszonej wcześniej, no ale może się okazać, że to jest całkiem smaczne. Może, ale bardzo drobno pokrojone są?
Takie trochę słupki jak do sushi.
Takie piórka? Ach, słupki, czyli bardzo cienko pokrojone.
No.
To może dlatego, to, to dlatego nie widzę. Dobrze, ja spróbuję osobiście z tymi cienko pokrojonymi. A na dzisiaj myślę, że już nie będę cię dłużej męczyć, bo już późna godzina. Tak więc podsumowując, na dziś już kończymy. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
A wam, nasi mili słuchacze i słuchaczki, bardzo dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Przypominam, że można się zapisać na darmowy webinar na temat nieuczciwości w branży gastro. Link do zapisu znajduje się na głównej stronie w w w kropka projekt gastro kropka p l. Oczywiście zależy to też od tego, kiedy będziecie odsłuchiwać podcast, bo jak za dwa lata, to może się okazać, że tego linka nie będzie. Ale jeżeli traficie w czas, to zapraszam do zapisu. Jeżeli macie jakiś temat, o którym chcielibyście posłuchać w moim podcaście, możecie jak zawsze przesłać pomysły na zuza małpa projekt gastro kropka p l. Zapraszam do kolejnych odcinków i pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.